Cześć, witajcie, Przemek Słomski, Mennica 79 Element. Chciałem dzisiaj porozmawiać na temat ostatnich dynamicznych wzrostów kursów złota i srebra. Wiele osób pyta o moje zdanie na ten temat, także dzisiaj dobra okazja, żeby zrobić pogadankę na ten temat. W ciągu ostatnich miesięcy, właściwie nawet można powiedzieć roku, jestem świadkiem dużej wyprzedaży metali szlachetnych. Dużo osób przychodziło do mnie do sklepu, sprzedając swoje monety, <clears throat> jako że byli niezadowoleni z powolnego wzrostu cen kruszcu w stosunku do inflacji, do innych cen i wyskakiwali, mówiąc kolokwialnie, z metalu, żeby kupić różne inne rzeczy typu obligacje, czy kryptowaluty, czy cokolwiek innego. Teraz jesteśmy na początku drugiej fazy, kolejnej fazy tego zjawiska wytrącania kruszców z rąk naszej populacji. Mianowicie ceny gwałtownie wzrosły i pojawiają się klienci, którzy wyprzedają to w górce, no, w takim celu, żeby zarobić, tak, skeszować się z tej inwestycji. Obie te grupy są w błędzie i ja tego nie ukrywałem, że sprzedawanie złota, o ile nie ma się jakiejś potrzeby, to nie ma sensu. Dlatego, że no, ta pierwsza grupa już sobie zdała sprawę z tego, że zrobili głupotę sprzedając złoto po 9000 złotych, a ta druga grupa zda sobie sprawę z tego, że zrobili głupotę, jak złoto będzie po 12-13 tysięcy złotych za uncję i więcej. To nie jest tak, że cena złota osiągnie jakiś pułap i się zatrzyma i już tak będzie na zawsze. Ludzie bardzo często robią właśnie taki błąd, że patrzą na ceny złota, na ich poziom z perspektywy czasu, ale w ten sposób, że patrzą na ceny, jakie były. A patrząc na jakiekolwiek ceny, jakie były, to dzisiaj się wydaje, że jest drogo. Patrzeć trzeba na ceny, jakie będą dopiero. Czyli jeżeli kupujemy uncję złota za 11 tysięcy złotych z drobnym haczykiem, to nie z myślą, że kiedyś było po 5 czy 6 tysięcy i dwukrotnie przepłacamy, tylko trzeba niestety mieć świadomość, że to złoto będzie kiedyś po 20 tysięcy złotych czy 22 i kupując po 11 kupujemy za połowę ceny. No bo takie są fakty.
Także no, trzeba też pamiętać oczywiście, że nic nie rośnie nigdy w linii prostej. Być może dojdzie do jakiejś korekty. Być może cena będzie przez krótki czas z dziesiątką na początku, ale dziewiątka jest bardzo mało prawdopodobna, a ósemka jest zupełnie nieprawdopodobna. Biorąc pod uwagę to, co się dzieje na świecie, na to, że Ameryka jest w stanie zbliżonym do bankructwa i generuje astronomiczną ilość długu, biorąc pod uwagę to, że Polska jest w nie lepszym stanie, jeżeli chodzi o finanse publiczne i będzie musiała drukować pieniądze, biorąc pod uwagę to, że na Bliskim Wschodzie szykuje się nam regionalna wojna i eskalacja cały czas następuje, a za naszą wschodnią granicą ta eskalacja no, nie maleje, więc ja nie spodziewałbym się uspokojenia sytuacji na świecie zarówno w kontekście fundamentów makroekonomicznych, jak i tego, co się dzieje z wojną i geopolityką. Także tak naprawdę nie ma zbyt, zbyt dobrych alternatyw. No nie oszukujmy się, jeżeli popatrzymy na to, co się dzieje z obligacjami, które płacą realnie mniej niż wzrosty złota. Jeżeli popatrzymy na to, jak dramatycznie odcedzani z kapitału są gracze na polskiej giełdzie i że to polska giełda to jest jeden wielki scam, na którym zwykli ludzie nie zarabiają, tylko emitenci akcji i jacyś wielcy spekulanci, no to niewiele pozostaje. No może oprócz jakichś nieruchomości, z tym, że nieruchomości też są obarczone ryzykiem, no bo przecież w Polsce prawo chroni oszustów, którzy sobie mieszkają na koszt właściciela mieszkania i nie można z nimi nic zrobić przez wiele lat. Zobaczymy, jak się to potoczy. O sytuacji finansowej w USA, która sytuacja jest najbardziej znacząca dla złota i w ogóle ekonomii na całym świecie, nagram osobny odcinek. Tymczasem oglądamy z popcornem sytuację, jaka jest w USA. Wszystko wskazuje na to, że Trump jednak wygra te wybory. 79% Amerykanów stwierdza, że sytuacja w kraju zarządów Bidena szła w złą stronę i wspominają rządy Trumpa z sentymentem.
Podobnie widać, jak wyglądają trendy na mediach społecznościowych. Wystarczy sobie odpalić TikToka, który jest dobrym <clears throat> papierkiem lakmusowym dla sentymentów w Stanach Zjednoczonych i tam widać <clears throat> masowe poparcie dla Trumpa i robienie sobie kpin z Kamali Harris. Także no, zobaczymy, jak będzie. Ja obstawiam Trumpa. Z tym, że Trump niestety tak naprawdę niewiele zmienia, bo za jego prezydentury deficyt budżetowy był ogromny i ta kolejna prezydentura będzie oznaczać prawdopodobnie jeszcze większe nakręcanie spirali długu. Ale o tym, tak jak mówiłem, nagram jeszcze jeden filmik. Także zachęcam do korzystania z moich usług, czy to chcecie sprzedać, czy kupić. Tak jak wspominałem, ja nie za bardzo wspieram sprzedawanie złota czy innych kruszców. Jeżeli jednak chcecie, no to nie mogę wam tego zabronić, zapraszam. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.